Dzień dobry Państwu. Otwieram dziewiątą sesję Rady Gminy Moskorzew. Witam serdecznie Państwa radnych. Witam wójta gminy Moskorzew, pana Andrzeja Walaska.
Dzień dobry.
Witam gości. Witam radnego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, pana <clears throat> Artura Konarskiego. Witam pana Henryka Ślapskiego, leśniczego Nadleśnictwa Koniecpol. Witam zastępcę skarbnika gminy panią Małgorzatę Kozłowską. Witam sekretarza gminy panią Jolantę Gawron. Witam pracowników obsługujących dzisiejszą sesję. Witam dyrektora Wiejskiego Centrum Kulturalno-Turystycznego w Moskorzewie, radnego powiatowego pana Zbigniewa Krzyśka. Witam dyrektora Zespołu Placówek Oświatowych w Chlewicach panią Jolantę Michalczyk. Serdecznie witam państwa sołtysów. Witam obsługę prawną pana mecenasa Pawła Raka. Witam wszystkich państwa, którzy oglądacie transmisję dzisiejszej sesji. Przypominam o rozporządzeniu ochrony danych osobowych. Według listy obecności oraz logowania w dzisiejszej sesji uczestniczy 15 radnych. Stwierdzam, że sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał i wniosków. W międzyczasie dotarł do nas pan dyrektor ZPO w Moskorzewie. Witamy również serdecznie. Przechodzę do punktu trzeciego. Przyjęcie porządku obrad. Państwo radni wraz z materiałami na sesję otrzymali proponowany porządek obrad. Czy Państwo radni mają jakieś uwagi bądź propozycje zmian proponowanego porządku obrad? Nie widzę. Proszę przygotować głosowanie. Czy są już odpowiednie okna? Dobrze. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki oraz zagłosowanie na swoim urządzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Oddano głosów 15, za 14, przeciw 1, wstrzymujących 0. Stwierdzam zatem, że porządek obrad został przyjęty i przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z obrad ósmej sesji Rady Gminy Moskorzew. Punkt piąty. Wystąpienie zaproszonych gości. Punkt szósty. Sprawozdanie wójta z działalności w okresie międzysesyjnym, w tym z wykonania uchwał podjętych na ostatniej sesji. Punkt siódmy. <clears throat> Informacja przewodniczącego Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt ósmy. Informacja przewodniczących stałych komisji Rady Gminy z odbytych posiedzeń. Punkt dziewiąty. Informacja wójta o zatwierdzeniu projektów organizacyjnych szkół i przedszkoli na rok szkolny 2019-2020. Punkt dziesiąty. Informacja dyrektorów szkół o wynikach nauczania w podległych im placówkach. Punkt 11. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028. Punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Punkt 14. Przedstawienie raportu o stanie gminy za 2018 rok oraz debata nad raportem. Punkt 15. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Moskorzew wotum zaufania. Punkt 16. Podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Moskorzew za rok 2018. Punkt 17. Podjęcie uchwały w sprawie absolutorium dla wójta gminy Moskorzew z tytułu wykonania budżetu za 2018 rok. Punkt 18. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany regulaminu dostarczania wody na terenie gminy Moskorzew. Punkt 19. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany statutu gminy Moskorzew. Punkt 20. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Moskorzew oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych mających siedzibę na terenie gminy Moskorzew. Punkt 21. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Moskorzew. Punkt 22. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wzoru wniosku o wypłatę dodatku energetycznego. Punkt 23. Podjęcie uchwały w sprawie szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze z wyłączeniem specjalistycznych usług opiekuńczych dla osób z zaburzeniami psychicznymi oraz szczegółowych warunków częściowego lub całkowitego zwolnienia od opłat, jak również ich pobierania.
Punkt 24. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały dotyczącej wynajmu pomieszczeń w Gminnym Ośrodku Kultury w Moskorzewie z siedzibą w Chlewicach na punkt apteczny. Punkt 25. Wolne wnioski i informacje. Punkt 26. Sprawy różne. Punkt 27. Zamknięcie obrad. Proszę Państwa, w międzyczasie przybył do nas pan Zbigniew Matyśkiewicz. Witamy serdecznie, przewodniczący Rady Powiatu Włoszczowskiego. Szanowni Państwo, przechodzę do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z obrad ósmej sesji Rady Gminy Moskorzew. Protokół z ósmej sesji Rady Gminy Moskorzew był przesłany Państwu radnym wraz z materiałami na sesję. Nie zostały zgłoszone pisemne zastrzeżenia, dlatego też poddam teraz protokół pod głosowanie. Proszę przygotować głosowanie. Czy są już odpowiednie okna? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad ósmej sesji Rady Gminy Moskorzew? Proszę o podniesienie ręki oraz zagłosowanie na swoim urządzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Oddano głosów 15, za 15. Stwierdzam, że protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego. Wystąpienie zaproszonych gości. Kto z Państwa gości pierwszy chce zabrać głos? To może pan Zbigniew Matyśkiewicz. Proszę, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Z prawdziwą przyjemnością przybywam do Was na sesję Rady Gminy. Pomimo że zaproszony na tą sesję nie byłem. Niemniej jednak sprowadzają mnie tutaj co najmniej dwa tematy. Jeden temat stricto leśny, a drugi temat samorządowy. Czuję się w obowiązku poinformowania Państwa o stanie powiatu po roku 2018, jaki przejęliśmy, gdzie jesteśmy, co robimy i co w najbliższej sesji 2019 roku, 28 czerwca, przed jakim problemem stanie Rada Powiatu Włoszczowskiego.
Proszę Państwa, pierwsze zacznę od tematu stricte leśnego. To jest krążący w eterze, taki powiem szczerze, nie do końca nam znany i przyjemny incydent związany z możliwością położenia nakładki asfaltowej na drodze powiatowej, na drodze gminnej w części należącej do Lasów Państwowych. Otóż chcę powiedzieć jasno, że taka możliwość istniała, istnieje i istnieć, dopóki prawo nie zostanie zmienione, będzie. Artykuł 5 ustawy mówi, że nadzór nad gospodarką leśną w rozumieniu całości sprawuje minister środowiska. Natomiast artykuł 38 tejże samej ustawy daje możliwości zamiany, daje możliwości wydzierżawienia i daje możliwości jakby wzajemnej, stwarza możliwości wzajemnej współpracy. I chcę powiedzieć tak, ale żeby taka możliwość zaistniała, to po pierwsze, no muszą być dwie strony. Od państwa po naszych wstępnych, pierwotnych, lokalnych wizytacjach w terenie stwierdziliśmy, że ta działka, ten kawałek drogi ma 260 metrów długości, szerokości około 5 metrów i z naszego punktu widzenia leśnego i zarządzania lasami państwowymi nie ma żadnych przeszkód, żeby nie pójść na daleko idącą współpracę samorządu, mieszkańców okolicznych wiosek, gmin, wydzierżawiając udostępniając tę drogę. Najprostsza linia, po której można i w sposób najszybszy wejść w posiadanie, to nie było nic innego jak konieczny wniosek pana wójta złożony do nadleśnictwa, czyli mówiąc tego, który chce to wydzierżawić, bo o takiej formie zmiany w tej chwili rozmawiamy. I w czym rzecz? I my jesteśmy zobligowani artykułem 38 wystąpić do Regionalnego Dyrektora Lasów Państwowych w Katowicach o uzyskanie takiej zgody. Oczywiście z tym krążą różne fabuły, że tam obijają się powiedzmy nieformalne informacje o dużych kwotach i tak dalej. Zapewniam Państwa, że pieniądze wynikające z opłat z tego tytułu nie będą wyższe jak przysłowiowe 200 zł rocznie. Nie będą. Z tego tytułu z dzierżawy. Oczywiście wszyscy razem, zarówno inicjatywa, zarówno występujący, jak i lasy, będą przygotowywać procedurę inną, jeżeli tak owa będzie dla państwa konieczna. Dzierżawa niczym nikomu nie przeszkadza i myślę, że jest najszybszą możliwą sprawą do załatwienia na teraz. Pan wójt wystąpił z takim wnioskiem do nadleśniczego Nadleśnictwa Koniecpol.
7 czerwca. Wniosek został przez nas zaopiniowany pozytywnie i już 18 czerwca został przekazany Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. I nie ukrywam, że o kwocie, której powiedziałem, wystąpiliśmy jeszcze, żeby ją obniżyć znacząco dla gminy Moskorzew. Czyli to będą symboliczne środki, a formalnie będziemy mieli sprawę załatwioną. I tutaj to chciałem Państwu dojaśnić. Drogą nie tylko jechałem w sobotę ubiegłego tygodnia, ale jest mi również i znana i uważam, że zasadna, a rolnikom no to wyjątkowo potrzebna i myślę, że do komunikacji wewnętrznej mieszkańcom również. Tyle ja z tej sprawy odnośnie tego incydentu i tu chciałbym Państwa zapewnić, że jeżeli będą wnioski ze strony państwa o zamiany, o dzierżawy, o inne formy, proszę liczyć, Lasy Państwowe stoją otworem dla państwa odnośnie współpracy. To nie może być tak, że my nie udostępniamy czegoś tam. Mogą paść pytania ze strony państwa polegające na tym, że dlaczego drogi są powiedzmy zamykane przez lasy budowane te na gruntach lasów państwowych. No bo są to drogi wewnątrzzakładowe i nie ukrywamy, że jeżeli mają pomagać w dojeździe do pól, łąk bądź łączenia miejscowości, nie będzie z tego tytułu żadnych konsekwencji. Myślę, że jest na miejscu miejscowy leśniczy, który temat również zna i reprezentuje pogląd zbliżony do mojego. I gdyby takie sytuacje się pojawiły, prosimy o sygnalizację. Oczywiście zabezpieczamy te drogi z prostej przyczyny. Wykładamy rokrocznie ogromne pieniądze na drogi budowane wewnątrz struktury leśnej. No i szanowni państwo, nie ukrywam, że młoda generacja się tam na nich sobie używa i wyżywa. To kłady, to motocykle, no i w ten sposób nam je w jakiś sposób uszkadza. Poza tym rozporządzenie dotyczące zabezpieczenia terenów leśnych zobliguje nas do budowy dróg o standardzie spełniającym drogi, powiem, prawie publiczne, no bo nie mają jedynie nakładki asfaltowej, ale na taki sposób budowania dróg i na taką technologię stosowaną mamy zgodę, przyzwolenie jest sprawdzona w jednostkach leśnych. Proszę Państwa, jeszcze tytułem pewnych informacji, bo też są nie do końca pewnie Państwu znane. Lasy państwowe nie są jednostką finansów publicznych, żeby Państwo mieli świadomość. Wszystko, co odbudowujemy, co budujemy, kryjemy z własnych środków, odprowadzamy 2% nakładów do budżetu centralnego, a w sumie nakłady w skali roku sięgają w resorcie około 3 miliardów złotych. Myślę o całych lasach państwowych.
Proszę Państwa, i tyle co do Lasów Państwowych i jego w telegraficznym skrócie. Przygotowałem również taką społeczną odpowiedzialność Lasów Państwowych, kilka egzemplarzy, podzielę Państwu potem, jak przestanę mówić. By Państwo sobie poczytali, przejrzeli w wolnych chwilach. Jeżeli by były jakiekolwiek wątpliwości, to czy przez leśniczego, czy przez moją osobę, czy przez nadleśnictwo, jesteśmy otwarci do rozwiewania wszystkich wątpliwości, które gdziekolwiek się pojawiają. W ostatnich 4 latach samorządom dofinansowaliśmy jako jednostka Nadleśnictwo Koniecpol nieco ponad 200 tysięcy dobudowanych dróg. Oczywiście wspólnie uzgodnionych z przygotowanymi ofertami, projektami i całą pełną dokumentacją. Wsparliśmy takie inicjatywy. Na gminie Moskorzew, z tego co pamiętam, około 50 tysięcy. Była to jedna z pierwszych gmin, która została w ten sposób wyróżniona, ale nie o to idzie, kto pierwszy, kto drugi, tylko nasze możliwości w tym zakresie są również ograniczone. Z prostej przyczyny. Pomagamy samorządom, pomagamy ochotniczym strażom pożarnym, pomagamy szkołom, pomagamy instytucjom pożytku publicznego i wszelakim organizacjom charytatywnym. Oczywiście w ramach istniejących możliwości. Musimy się finansować sami i musimy mieć ten przysłowiowy grosz zabezpieczony na działalność przyszłą. Proszę Państwa, tyle tytułem leśnego wprowadzenia. Jeżeli będą w tym temacie pytania, to bardzo proszę, przyjmuję, otwieram się na odpowiedzi. Bardzo proszę.
Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Mam pytanie w związku właśnie z Pana wypowiedzią i w związku z tematem, który był poruszony na Komisji Budżetu, która odbyła się niedawno. Ten temat był tam poruszany i tam pan wójt wypowiedział się w ten sposób, iż myśli czy proponuje, dokładnie nie pamiętam, ale myśli o przejęciu tej działki wprost od ministerstwa bezgotówkowo, czy tam nie pamiętam symbolicznie. Czy istnieje taka możliwość przejęcia przez Urząd Gminy, przez samorząd tej drogi wprost od Skarbu Państwa czy ministerstwa bez zapłaty za tą działkę?
Odpowiadam jednoznacznie. Pan minister niczego nie robi bez swoich struktur schodkowych. A więc ta struktura schodkowa zaczyna się od Nadleśnictwa Koniecpol, biegnie przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Katowicach i kończy się na decyzji pana ministra, która jest decyzją ostateczną.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. To może pan radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, pan Artur Konarski. Proszę podać mikrofon. Proszę, proszę bardzo.
Dziękuję za zaproszenie mnie na tą sesję. Szanowni Państwo, chciałem przedstawić tutaj w telegraficznym skrócie kilka działań, które w Sejmiku były w ostatnim czasie podejmowane i które też będą dotyczyły naszej gminy. <clears throat> Szanowni Państwo, my w poprzednim tygodniu mieliśmy sesję absolutoryjną. Absolutorium zostało jednogłośnie przyjęte dla Sejmiku. Przyjęliśmy również taką uchwałę intencyjną odnośnie niewprowadzania LGBT do szkół. To jest bardzo ważna uchwała taka intencyjna, która wstawia w świetle sejmik, który się nie zgadza na wprowadzenie LGBT do szkół. Chcę tylko Państwu powiedzieć, że radni z Platformy byli przeciwko temu projektowi i dwóch radnych z PSL-u nie zagłosowało za tą uchwałą. Jak Państwo wiecie, <clears throat> jest bardzo wiele, wiele tematów, które są w sejmiku i powiem tak, że jak już kilka miesięcy funkcjonujemy jako nowy zarząd i jako nowa rada, to chcę powiedzieć, że no, wyskakują pewne trupy z szafy. Musieliśmy powodowi zapłacić 16 milionów złotych wykonawcy firmy, wykonawcy obwodnicy Końskich, ponieważ była źle skonstruowana umowa i taką sytuację mieliśmy. Także nie wiadomo, ile jeszcze różnych na naszej drodze różnych potknięć, które zostawiła nam poprzednia władza. Ale uważam, że jeśli władza szanuje się, to powinna przekazać pewne sprawy trudne, pewne sprawy, które są strategiczne dla rozwoju województwa, żeby nie było takich sytuacji, że dowiadujemy się w ostatniej chwili i nagle trzeba w przeciągu tygodnia czasu podjąć decyzję i wypłacić 16 milionów. Ale ja nie o tym, tylko chciałem tak przedstawić. Szanowni Państwo, <clears throat> jest wiele środków w Urzędzie Marszałkowskim, których mogłaby skorzystać nasza gmina. I wiem, że wójt jutro jedzie na takie spotkanie, ponieważ wcześniej był taki raport każdej gminy, która pisała, jakie mamy inwestycje, z czego nie korzystaliśmy w nowym PROW-ie.
I nasza gmina będzie mogła skorzystać z 200 tysięcy na sieć wodociągową i oczyszczalnię. Są to pieniądze, które w tym rozdaniu są jednymi z ostatnich pieniędzy. I chcę powiedzieć, że w pierwszej kolejności będą miały te gminy, które jeszcze nie skorzystały w tej nowej perspektywie finansowej. I właśnie nasza gmina mieści się w tym przedziale tych gmin, które nie korzystały. Ja uważam, drodzy Państwo, że no tutaj jeśli chodzi o wodociąg, nie chcę wracać do starego tematu, ale no tutaj było za poprzedniego wójta wiele, wiele tematu odnośnie tego wodociągu, ale uważam, że pan wójt nie powinien się już obawiać, bo ta sprawa z wodociągiem już tak przyschła po byłym poprzedniku, że teraz już raczej bezpiecznie będzie mógł te działania podejmować w sferze wodociągów, bo wiemy, że statystyki mówią Urzędu Marszałkowskiego, że bardzo dużo, 4% tylko mamy niezwodociągowanych terenu naszej gminy. Ja się z tym zgodzę, ale te małe miejscowości i taka gmina jak nasza są jeszcze miejscowości, które borykają się z tymi problemami. Ja kiedyś nawet zabrałem głos na sesji w tej sprawie i mówiłem, że wielu poprzedników, włodarzy naszej gminy zaniechało ten temat od lat, można powiedzieć, 90. i dlatego ten wodociąg jeszcze nie jest w każdej miejscowości. Drodzy Państwo, ostatnio też byłem na spotkaniu wójta, no co prawda może nie darzymy się wielką sympatią, ale udałem się w takiej sprawie poinformować odnośnie, no pan wójt oczywiście wiedział, bo to było ogłoszone, odnośnie wsparcia dla funkcjonowania obszarów wiejskich, zwiększenie potencjału jednostek ochotniczych straży pożarnej. I pan wójt, byłem